No, w trzeciej partii zespół z Nysy pokazał, jaki ma potencjał na zagrywce i bardzo dobrze u siebie zagrywali i to był taki kluczowy element.
Myślę, że w trzeciej partii bez tam stanu 13-13 graliśmy dobrze. Mieliśmy kilka wcześniej szans na udany blok, na udaną obronę, a nam się nie udawało. No i później Nysa odpaliła na zagrywce, my nie mogliśmy przyjąć i skończyć ataku i zasłużenie wygrali tego trzeciego seta. Dla nas najważniejsze jest, że udało nam się czwartego seta wygrać i mamy 3 punkty.
I jak najbardziej się zgadzam i to też pokazuje, jaki mamy szeroki skład, że nie ma znaczenia, kto gra, wygrywamy.
No na pewno, zwłaszcza mamy dużo tego grania, gramy praktycznie co 3 dni, nie mamy czasu na odpoczynek, więc te zwycięstwa są naprawdę bardzo cenne. Dwa, że nie gramy w pełnym składzie, więc to też jest pewnego rodzaju utrudnienie. No ale dzisiaj naprawdę zmiennicy Damian i Michajlo pokazali, zrobili kawał dobrej roboty i chwała im za to.
Tempo intensywne, ale też czekamy teraz na chłopaków, którzy wrócą z kwarantanny, już w domu trenują, więc wszystko idzie w dobrym kierunku, przyjadą w formie i będziemy gotowi.
No na pewno, no, wrócimy się pewnie późno w nocy do Bełchatowa, a jutro już będziemy mieli trening po południu, więc nie ma tego czasu na odpoczynek. No nic nam nie pozostaje, no, trzeba zrobić swoje i wygrać, postawić kropkę nad i we wtorek.
Było to trochę dziwne spotkanie, bo tak jak wcześniej było mówione, dwa sety pod naszą kontrolą. W trzecim trochę się załamaliśmy w przyjęciu, chłopacy dobrze zagrywali, ale cieszę, że w czwartym wróciliśmy do swojej gry.